Zajrzymy sobie do gaźnika. Zobaczymy co i jak w tym gaźniku. To też może być przyczyna nieprawidłowej pracy. Już go tutaj odkręcę. Chciałem, żeby, chciałem, żebyście byli blisko, ale widziałem, że za blisko nie mam dostępu kluczem, no ale już chyba jest ok. Teraz będziecie coś tam widzieć. Także przy okazji tutaj pokażę Wam demontaż gaźnika. I zajrzymy do gaźnika. Żeby zdemontować gaźnik, żeby zdemontować gaźnik, wystarczy wkręcić tylko te dwie śrubki. Zdemontować wężyk paliwa. Zdemontować cięgno gazu do góry w ten sposób, widzicie, już wypadło. I zdemontować, jak tutaj widzicie, yy, cięgno ssania. Żeby zdemontować cięgno ssania, trzeba naciągnąć ssanie i w tym momencie ono Wam już wychodzi w ten sposób, ciach, na zamkniętym, zamkniętej przepustnicy ssania. I w tej sytuacji gaźnik już jest uwolniony. Przy teraz wyciąganiu gaźnika trzeba uważać, żeby nie skaleczyć tylko tego wężyka tam pod spodem paliwowego. One są dość wytrzymałe, także wytrzyma. Mm, no co mogę powiedzieć? No sam stan tej uszczelki już yy, pozostawia co nieco do życzenia. No ale nie widać, żeby była ona jakaś nieszczelna. Jednakże no jest nieźle sprasowana. I tutaj mam blaszkę i łącznik, który prawdopodobnie też delikatnie puszcza. To tyle, jeśli chodzi o demontaż gaźnika w Stihlu M S zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia jeden, zero dwadzieścia pięć, w tym wszystkich sióstr M S typu dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt czy dwieście dziesięć. Przystąpimy do rozbiórki gaźnika. Teraz tak, jeżeli chodzi o ten gaźnik, no już niestety chyba będę go wymieniał. Zastanowimy się tylko na jaki. Przepustnica ssania jest bardzo fajna. Ciasna, nie ma żadnego luzu. No bo wiadomo, ssania się używa dużo mniej. Jednakże gazem pracuje się cały czas. Pilarka niestabilnie chodzi na obrotach. Przyczyną tego mogło być co? W tym gaźniku dwie rzeczy. Yy, luz przepustnicy, dość wyraźny. Nie wiem, czy uda mi się to Wam tutaj pokazać. Dość wyraźny. Wyr... Widzicie? Widzicie to, czy nie widzicie?
I to nie jest luz ten taki. Ja staram się ruszać o tak. Widzicie ten, ten yy, czop tutaj, ten sworzeń, on się nie porusza. Yy, żeby Wam to pokazać wyraźnie, wyszedłem jeszcze na chwilkę z garażu, żeby światło było lepsze, bo niestety w garażu jest w garażu. I teraz tak, właśnie ten luz, o jak widzicie, jest z dwóch stron, z tej strony szczególnie. To wszystko się tu rusza. I to jest pierwsza sytuacja, sprawa, która, przyczyna, która mogła powodować nierówną pracę tej maszyny. A druga sprawa, ogólnie ten gaz i ta przepustnica mogła wibrować w czasie pracy, na to, że jak widzicie, ta sprężynka jest jakby tutaj źle zahaczona. Ona powinna być przełożona i zahaczona z tej strony. I powinna naprężać cały czas tą dźwignię przepustnicy. Zaraz to założę poprawnie i pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. No i co dos-, do, dostrzegam w tym lepszym świetle. Ułożyłem tą sprężynę tak, jak się należy, odpowiednio tutaj zahaczoną, jednakże nic to nie dało ze względu na to, że sprężynka ta w tym miejscu jest ułamana i brakuje tutaj, że tak powiem, jednego kawałka elementu, bo tutaj powinien iść taki drucik prosty i zapierać się bodajże, nie pamiętam już, chyba w tym miejscu, gdzieś w gaźniku, o korpus, i wtedy wówczas napinałoby to tutaj dźwignię gazu, bo ona musi być naprężona i musi być doparta do tej śruby. To jest śruba T lub tak zwana L A, śruba regulacji wolnych obrotów biegu jałowego. Ok, zaraz zobaczymy, jak wygląda ten gaźniczek w środku. Jednakże, no, biorąc pod uwagę, <clears throat> że nie mam żadnego gaźnika na części, brak tej sprężynki, yy, plus ten luz na przepustnicy gazu, no jednak chyba będzie dyskwalifikował ten gaźnik z dalszej eksploatacji. Przystępujemy do jego rozkręcenia i zobaczymy, jak będą wyglądały membranki. Jak widzicie, z gaźnika wylały się resztki paliwa. No i tak jak y, mówiłem, wyraźnie widać, że i w tym y, silniku, i w tym gaźniku ktoś siedział. Sitko jest zanieczyszczone, jest odkształcone i poniszczone. Nie wygląda tak fajnie fabrycznie. W gaźniku są jakieś osady, rdza. Nie wiem, co to jest takie żółte. No są tak czy siak jakieś osady z paliwa. No rdza to raczej nie jest, ale jak może być jakiś rdzawy osad. Jeśli chodzi o zestaw membran, yy, no widać, że ktoś założył nowy. Jednakże, no jak widzicie, to <laughs> niewiele dało. Ale membranki są, widać, że dobre i dość dobrej jakości. No i zobaczymy teraz membranę. I to wszystko sklejone. Zobaczymy membranę sterującą zaworkiem licowym. Widzicie, tego nie mogę nawet otworzyć. Tu chyba ktoś jednak nie wymieniał wszystkiego. Zaraz zobaczymy. No, przykleiła się naprawdę solidnie.
Mam ją. O, ho, ho, no to jak to ma pracować? Hmm, taka membrana sterująca, mówię Wam szczerze, na pewno do niczego się nie nadaje, na pewno to nie może pracować poprawnie. No nic, yy, odklejamy to, zobaczymy, co siedzi pod spodem. Gaźnik nie wygląda tak źle. Tutaj z tej strony. Jest to gaźnik, zaraz zobaczę, bo to jest gaźnik Stihla Walbro. Tak jak widzicie, w gaźniku Walbro ustawiamy języczek yy, na równo z tymi wypustkami, z tą podkową, która znajduje się tutaj. To jest taka podkówka. Kładziecie tutaj płaski element i ten, yy, jeżeli nie macie przymiaru, i ten języczek musi być na równo ustawiony, że tak powiem, z tą podkówką. Tutaj z tym miejscem i w tym miejscu. No nic, no troszeczkę ten gaźnik mnie zawiódł. No zobaczymy, no ten luz w przepustnicy jednak no słabo to wygląda. Raczej będziemy kupować jakiś zamiennik. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie moi widzowie i trzymajcie się. Hej!